No cześć, jak wiecie, jest wieczorek stary, jutro z rana idę na test na prawo jazdy, także będę musiał zrobić badanie wzroku, tak jak dostałem kartkę, no i na kartce pisze, że muszę zrobić <clears throat> testy. Także siedzę <laughs> wieczorek i uczę się testów, co bym jutro nie przyniósł wam wstydu, nie? Także e, oczywiście przy okazji pracuje drukarka, coś tam sobie drukuje, zobaczcie. Drukarka robi swoje, a ja teścik lecę.
What are the advisable actions to take when the road surfaces are slick? A. Reduce your speed and drive slower than usual. B. Maintain a safe following distance. C. Apply brakes gently and in a controlled manner. D. All of the above. The correct answer is A. Reduce your speed and drive slower than usual. When the roads are slippery, it's important to increase the space between your car and the one in front. This gives you more time to stop safely and helps prevent accidents. Question forty-seven. What might happen if you have a drink while taking medicine you got from the doctor or at the store? A. It could lead to harmful interactions, reduced effectiveness, or adverse side effects. B. It may reduce the side effects of the medicine. C. It won't have any impact on the medicine's effects. D. It will enhance the effectiveness of the medicine. The correct answer is A. It could lead to harmful interactions, reduced effectiveness, or adverse side effects.
Oczywiście nie zawsze trafiam w odpowiedzi, żeby było jasne.
Mixing alcohol with certain medications can have harmful consequences. Alcohol can interact with medication, leading to reduced effectiveness, increased side effects, or other negative outcomes. It's important to follow the advice of your healthcare provider or read the label on over-the-counter medicines regarding alcohol consumption while taking medication. Question forty-eight. What does it mean when you see a red and orange triangle on a vehicle? A. The vehicle is an oversized load. B. The vehicle is carrying flammable materials. C. The vehicle is carrying hazardous materials. D. Slow-moving vehicle. The correct answer is D. Slow-moving vehicle.
Whenever you spot a red and orange triangle on a vehicle, it tells you that the vehicle is moving slowly, so be patient and drive carefully around it. This helps everyone stay safe on the road. Question forty-nine. What does this sign tell you about the road ahead? A. You are approaching a dead end. B. A divided highway begins. C. It's a warning of a steep hill. D. The road is closed for construction. The correct answer is B. A divided highway begins. This sign lets you know that the road is about to split into two separate lanes, and you'll need to be careful when driving in this area.
Oczywiście nie wiem, czy te same pytania będą na teście.
It helps drivers understand the road layout and stay safe.
O tym się dowiem jutro.
Question fifty.
No na razie, wiecie, uczę się, nie?
What should you do when you want to go past other cars on the road? A. Speed up and honk your horn. B. Close your eyes and go fast. C. Check your mirrors and blind spots. D. Stop and wait for the other cars to move. The correct answer is C. Check your mirrors and blind spots. When you want to pass other cars on the road, it's important to check your mirrors and blind spots to make sure it's safe.
Także takich y, testów, takich, y, no, y, pytań mam e,
This helps you avoid accidents and drive carefully. Question fifty-one. What should you do if you want to turn left at a big intersection but you can't see all the lanes because of other cars?
trzy filmy po sześćdziesiąt pytań i akurat to.
A. Close your eyes and turn left.
No i tam znalazłem jeszcze inne, inne testy, także przesiedzę, posłucham, popatrzę, poodpowiadam, a jutro lecę na test.
Speed up and race across. C. Honk your horn loudly. D. Wait until you can see all the lanes you need to cross before going ahead with your turn. The correct answer is D.
Najprawdopodobniej nie będę mógł tego nagrać, no ale cóż, taka kolej rzeczy, nie?
Wait until you can see all the lanes you need to cross before going ahead with your turn.
Nabroiło się, to teraz trzeba odpowiadać.
If you can't see all the lanes you need to cross when turning left at a multi-lane intersection, then it's best to wait until you have a clear view of the traffic and it's safe to make your turn.
Także nauka nie idzie w las. Zamiast oglądać film czy jakiś mecz, po prostu muszę siedzieć przy komputerze.
This helps you avoid accidents and keeps everyone on the road safe. Question fifty-two. What do you realize when you're about to turn onto a road with a broken yellow line in the middle? A. You're on a one-way road. B. There's a parade on the road. C. It's time for a race. D. You are on a two-way road. The correct answer is D. You are on a two-way road. When you see a road with a broken yellow line, it means you're on a two-way road, where traffic can come from both directions.
Także widzicie, nawet mam wszystko wyjaśnione, co i jak. Także no nic.
It's important to be aware of oncoming vehicles and drive safely.
Na razie się uczę. Zobaczymy, co będzie jutro.
three. What does a solid yellow arrow on a traffic signal mean? A. You should prepare to stop if it is safe to do so. B. You should prepare to stop if it is safe to do so. C. Has the same meaning as a certain Yellow traffic light. D. You must come to a complete stop immediately.
No jak myślicie?
The correct answer is C. Has the same meaning as a circular yellow traffic light. A solid yellow arrow on a traffic signal means the same thing as a circular yellow traffic light.
Także do jutra, widzimy się, hej.
It's a signal to slow down and prepare to stop if you can do so safely. Just
No cześć, witajcie. Panie, panowie, oglądacze, youtuberowi wyjadacze. Więc no cóż, poniedziałek rano, Sławek gotowy, nabrał papierów. Właśnie tu wam pokażę moje wezwanie do D M V. To zakryję swój numerek, dobra, bo to jest niepotrzebne. Więc zobaczcie, tu mam całe wezwanie, żeby zrobić prawo jazdy. Prawo jazdy, egzamin kosztuje trzydzieści dolarów, czy tam nowe prawo jazdy. I tutaj piszę jak wół, że muszę zrobić, zdać badania okulistyczne, czyli w tą maszynkę popatrzeć, no i zdać test. Oczywiście do testu, jak widzieliście, przygotowywałem się. A co będzie i jak będzie, tego nie wiem. Okaże się to za parę minut. Czekam jeszcze w aucie, bo chcę, szyby muszę odmrozić. Ustawiłem, no bo jest zimno, minus sześć Fahrenheita, a odczuwalna jest, pisze, na, na, pisze, czy jest napisane w internecie, że jest minus czternaście, także Celsjusza oczywiście. Także przygotowuję się do jazdy do D M V. D M V. Śnieg oczywiście, e, cała ta tragedia śnieżna dzieje się w dół Illinois, czyli na South, Springfield tutaj, Kansas. E, no u mnie jest, że tak powiem, jest e, w moim rejonie, to widzicie co, ma trochę padać jeszcze, ale to jest tylko kropla w morzu potrzeb. Jakich potrzeb? Jest mi to w ogóle niepotrzebne.
Ten śnieg? Ha, śnieg. Ja przy lodówce marznę. Otworzę lodówkę, to już mi jest zimno, kurde. Nie lubię zimna, strasznie nie lubię zimna. No ale cóż zrobić, no. Taki okres się przytrafił i trzeba z tym żyć. Solarki zapieprzają, kurde, korweta piątka stoi na ulicy w taką śnieżycę, aż szkoda auta. Oczywiście, oczywiście już żółte światła lecą, czyli jakaś solara. Kurde, za, za gorąco mam nastawione w samochodzie. Tak, solniczka zapierdziela. Ale sypać nie chce. No dawaj, masz wolne, kurde. Ja pierdzielę. Taka fura, a kierowca, kurde. Jedzie chyba egzaminy zdawać, tak jak ja. Także Des Plaines, moja wioska. Dobra, i kieruneczek teraz. Driver service, widzicie sajnę. I już tu się zbierają samochody. O, tu o. Już urząd się świeci. Dobra, przejadę pod urzędem. Przejadę pod urzędem. Widzicie, zobaczcie te niebieskie okna, co jest po prostu to Zamazane, zaklejone czymś tam. Tu jest kwieciarnia jakaś, paznokcie i o tutaj te słupki. To jest właśnie Secretary of State i Sławek ma tutaj wejść. Ludzi w środku nie ma. Stoją przy okienkach, ale to jeszcze nie ja. Jeszcze muszę trochę poczekać. Jadę, stanę tutaj z boku, tak na ostatniego, że tak powiem, żeby mi się fajnie później wyjeżdżało. Nie ma to jak kręcić się po wolnym parkingu, nie? Nie zostało mi nic innego, jak iść do środka, także życzcie mi powodzenia. Narka, widzimy się za chwilę. Po. No więc <laughs> mały update'cik. Słuchajcie. Więc powiem tak. <laughs> Yy, podstawowe prawo jazdy zdałem, kategorię D. Tylko ja mam jeszcze kategorię C i ja nie wiedziałem, że będę musiał robić testy na kategorię C. No i do tego zupełnie nie byłem przygotowany. Tam jest piętnaście pytań, trzeba odpowiedzieć na dwanaście. Ja odpowiedziałem na dziewięć. Zrobiłem trzy błędy. Typowo na pytaniach takich związanych ze straightami, czyli tam chodziło o hamulce i odległości, bo tam są troszeczkę inne odległości. No ale cóż, przewaliłem to. Pani mi dała książeczkę, także mam książeczkę już w tej chwili. Muszę nauczyć się tych pytań e, kategorii mm, C. No i mam jeszcze dwa podejścia. Nie chciałem już robić dzisiaj tego, bo szkoda mi czasu. Także przygotuję się, przeczytać muszę po prostu, no i posiedzieć, po, poczytać i tyle, nie? Także zwykłe prawo jazdy oceniłem, ocaliłem, zrobiłem. Nie zrobiłem tego prawo jazdy kategorii C. Oczywiście jeździć mogę, jak najbardziej. Nie ma problemu, bo mam test zaliczony. Kurde, te szyby, no zamarznięta jest.
Także mogę jechać. Sorry, że to tak hałasuje, ale to nawiew w tej chwili dałem na maksa, bo chcę jechać do domu oczywiście. No i gdzieś trzeba by było wyruszyć, zarobić jakieś pieniądze. Po prostu ta kategoria C praktycznie jest mi niepotrzebna, wiecie, na dzień dzisiejszy, bo nie będę jeździł straightami już. I ten, i no nie będę, ale ona może się przydać, bo to jest też prawo jazdy do ciągnięcia przyczep, prawda, czyli po prostu nawet tych przyczep turystycznych, także dobrze to mieć, a że yy, nie muszę robić jazdy, tylko zdać test pisemny, to go zdam po prostu, bo jakbym teraz zdrapował tą kategorię, że ona jest mi niepotrzebna, a za jakiś czas okazało się, że ona jest potrzebna, to wtedy muszę szybko, wiecie, wszystko robić od nowa, jazdę, testy i tak dalej. A teraz mam jeszcze dwie próby podejścia, żeby zdać ten test, także sorry, taki udał się dla mamy i taty, nie zdałem kategorii C. Zdałem prawo jazdy podstawowe, nie zdałem kategorii C, jest mi wstyd. No ale wiecie, no po prostu nie uczyłem się w ogóle, nawet nie przeczytałem, nie, nie przeleciałem tego, tych pytań, nie? Mógłbym teraz na przykład, bo pani mi dała książeczkę, yy, nasza, Polka zresztą, i wystarczyłoby mi poczytać tutaj ze dwa razy i może, bym, może by udało mi się zdać, no ale nie chce mi się robić do tego, przyjadę sobie w tygodniu na, na spokoju, nie? Po co mam się denerwować? I tak odpowiedziałem na dziewięć pytań, no z dwunastu, także yy, nie jest zły wynik, tylko pierdoł, pierdołowaty zdający. Ja. Ale cóż, B zaliczone, to się liczy, czyli można do dwa tysiące dziewiątego roku, do stycznia dwa tysiące dziewiątego, bo takie prawo jazdy otrzymałem, znaczy nie otrzymałem, no bo jeszcze oni czekają, aż zdam drugi test, nie? No ale B już mam, kategorię D, czyli tą najniższą na osobówki, mam już zaliczoną.